Dzień dobry, witam serdecznie na platformie wideo portalu Poznaj Fakty. Szanowni Państwo, poprosił nas o radę Pan Mariusz. Pytanie dotyczy możliwości dochodzenia odszkodowania w związku z, ze zniszczeniami na działce, której Pan jest właścicielem. Stan faktyczny przedstawia się tak, że na drogę dojazdową do domu wjechała koparka, no i zaczęła kopać na granicy wykop pod kabel energetyczny w celu zasilenia nieruchomości sąsiada, któremu, jak pan pisze, nie chciano uszkodzić ogrodzenia i nasadzeń. Po interwencji naszego czytelnika okazało się, że w ramach, w dokumentacji dotyczącej tego procesu inwestycyjnego ktoś w pana miejsce podpisał się, wyrażając zgodę na tę inwestycję. Oczywiście zgłoszono do prokuratury sprawę związaną z sfałszowaniem podpisu. No natomiast w tej chwili droga jest zniszczona. Sąsiad cieszy się ze swojego nadal pięknego ogrodu. No i pan pyta, co może zrobić po zakończeniu czynności wyjaśniających prokuratury, czy może w szczególności żądać zabrania, usunięcia tego kabla i doprowadzenia działki do stanu przed wykopami. Proszę Państwa, oczywiście pan może tutaj dochodzić naprawienia szkody, przyjmując, że są to zniszczenia na terenie jego działki. Domniemywa się, że mury, płoty, miedze, rowy i inne urządzenia podobne znajdujące się na granicy gruntów sąsiadujących służą do wspólnego użytku sąsiadów i korzystający z tych urządzeń obowiązani są ponosić wspólne koszty ich utrzymania, więc jeśli zniszczenia dotyczą tych urządzeń na granicy działki, no to jak najbardziej również można dochodzić naprawienia szkody. Podstawą tu będzie ogólny przepis artykułu czterysta piętnaście Kodeksu Cywilnego. Kto ze swej winy wyrządził drugiemu szkodę, szkodę obowiązany jest do jej naprawienia. Takie naprawienie powinno nastąpić według wyboru poszkodowanego bądź przez przywrócenie stanu poprzedniego, bądź przez zapłatę odpowiedniej sumy pieniężnej, no przy czym gdyby to pierwsze było niemożliwe albo gdyby pociągało za sobą nadmierne trudności lub koszty, no to roszczenie poszkodowanego ogranicza się do świadczenia w pieniądzu. Zgoda pokrzywdzonego stanowi tutaj kontratyp, czyli okoliczność wyłączającą w pewnych okolicznościach winę sprawcy szkody. No i y, może ona no, no właśnie w granicach, w jakich poszkodowany może dysponować swobodnie swoimi dobrami doznającymi uszczerbku, y, prowadzić do, do wyłączenia bezprawności działania sprawcy szkody. No dlatego tutaj w jakiś sposób tę pańską zgodę starano się, jak pan twierdzi, w sposób nieuprawniony wykazać. No w zasadzie przyjmuje się, że, że taką możliwość dysponowania swoimi dobrami yy, mamy w odniesieniu do dóbr majątkowych. Większość dóbr niemajątkowych, zwłaszcza takich jak zdrowie, życie, nietykalność cielesną, yy, znajduje się pod specjalną ochroną prawa, no i jest yy, swobodne dysponowanie nimi jest wyłączone, także nie możemy wyłączyć odpowiedzialności, jeżeli ktoś na przykład nam połamie ręce, nawet jeżeli się za to zgodzimy, no nie mówiąc już o, o utracie życia, no chociaż są systemy prawne, w którym no jakiś, jakiś zakres dysponowania nawet własnym, własnym życiem jest dopuszczalny. Mówimy tutaj oczywiście o eutanazji. No ale to jest dygresja, bo tu oczywiście kwestie odpowiedzialności odszkodowawczej są pewnie trzeciorzędne wobec no, bardziej poważnych problemów prawnych, moralnych czy filozoficznych. No więc generalnie wracając do tematyki, tu ważne będzie wykazanie, że pan tej zgody nie wyraził, od kogo można dochodzić roszczenia odszkodowawczego. No tu będzie oczywiście kwestia bardziej szczegółowej analizy stanu faktycznego, czy to była inwestycja prowadzona przez sąsiada, czy przez jakieś przedsiębiorstwo energetyczne, bo, bo ja, ja raczej zrozumiałem, że to chodzi o tę drugą sytuację. No będzie tu istotne ustalenie, kto tak naprawdę odpowiada za tę szkodę, żeby prawidłowo skierować roszczenie. Proszę też pamiętać o przepisie artykułu czterysta dwadzieścia dziewięć Kodeksu Cywilnego, wina w wyborze. Kto powierza wykonanie czynności drugiemu, ten jest odpowiedzialny za szkodę wyrządzoną przez sprawcę przy wykonywaniu powierzonej mu czynności, chyba że nie, po, nie, nie ponosi winy w wyborze, albo że wykonanie czynności powierzył osobie, przedsiębiorstwu lub zakładowi, który w zakresie swej działalności zawodowej trudnią się wykonywaniem takich czynności. Więc ten przepis, no, w zależności właśnie od stanu faktycznego, może tutaj mieć na różne sposoby zastosowanie. Z tego, co Pan opisuje, to wydaje się, że inwestorem było jakieś przedsiębiorstwo energetyczne, no i to w praktyce może być dobry kierunek dochodzenia roszczenia, przynajmniej w zakresie naprawienia tych zniszczeń na działce. Takie przedsiębiorstwa, przedsiębiorstwa zwykle nie powinny czynić z tym problemów, zwłaszcza że one mają jakieś zasoby techniczne własne do wykonania stosownych prac, więc tu może się uda dojść do porozumienia bez na przykład uruchamiania drogi sądowej. Kwestia postępowania prokuratorskiego nie tamuje tu podejmowania jakichś roszczeń, nawet skierowania sprawy do sądu cywilnego. Sąd może co najwyżej w trakcie postępowania je zawiesić, gdyby uznał, że, że potrzebne jest tu jakieś inne rozstrzygnięcie i, i ma znaczenie dla, yy, dla orzeczenia w, w sprawie cywilnej. No i tak jak wcześniej mówiłem, naprawienie szkody może co do zasady polegać na przywróceniu stanu poprzedniego.
bądź na zapłacie odpowiedniej sumy pieniężnej. W razie naruszenia dobra osobistego dodatkowo sąd może przyznać temu, czyje dobro osobiste zostało naruszone, odpowiednią sumę tytułem zadośćuczynienia pieniężnego za doznaną krzywdę albo zasądzić odpowiednią sumę na wskazany cel społeczny. No tu mówimy o krzywdzie niemajątkowej, to są trudne zagadnienia, bo trzeba tu wykazać, że doszło do naruszenia jakiegoś dobra osobistego przez traumatyczną sytuację, przez jakiś stres spowodowany tym wydarzeniem, no i jakoś ją wycenić. No ale tutaj no w związku z chociażby sfałszowaniem podpisu i, i, no i całym, jak mówiliśmy, całą, całą niedogodnościami, stresem związanym z tą sytuacją, no to też jest to jakaś, jakieś dodatkowe roszczenie. I naprawienie szkody, gdyby polegało na przywróceniu stanu poprzedniego, obejmowałoby rzeczywiście zakopanie i doprowadzenie działki do poprzedniego stanu, ewentualnie wykopanie tego zainstalowanego już tam kabla. No ale tu proszę pamiętać, może wchodzić w grę jeszcze kwestia tak zwanej służebności przesyłu. Bo jeśli jest to niezbędne dla prawidłowego korzystania z urządzeń do, no, służących dostarczaniu mediów, no to można oczekiwać, że właściciel nieruchomości sąsiedniej będzie, będzie chciał, aby została ustanowiona na rzecz przedsiębiorcy, który buduje tutaj te instalacje, tak zwana służebność przesyłu, czyli żeby on mógł korzystać z, w ograniczonym zakresie z nieruchomości obciążonej, czyli no na przykład poprowadzić pod gruntem w tym przypadku kabel. No i nawet gdyby pan się na to nie chciał zgodzić, no to w pewnych, w pewnych okolicznościach no, można żądać ustanowienia również sądowego za wynagrodzeniem takiej, takiej służebności, więc można powiedzieć, że ona w pewnym zakresie ma charakter przymusowy, no ale wydaje się, że biorąc pod uwagę, że ten kabel jest zakopany, więc nie stanowi jakiejś uciążliwości, to, to jest tu pole, aby się porozumieć z wykonawcą inwestycji, no zwłaszcza, że można się umówić co do jakiegoś wynagrodzenia za ustanowienie takiej służebności. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę powodzenia i do usłyszenia.